Cześć, dzisiaj, be- cześć, dzisiaj będą zostałam i moja siostra na, y, na e, bo ty nie chciałaś, bo ty nie chciałaś mamie oddać torby, w której ma, w której re, re, y, gdzie ma, gdzie trzymasz wszystkie batoniki swoje i nie chcia, chciałaś mamie jej oddać.
Bardzo, bardzo wielka, a, wielka, no zobaczcie, nawet ta torebka mówi. Ciekawie. Tak, zobaczcie, to jest... Zobaczcie, to jest ba... Widzicie, to jest napisane Wielkanoc.
Mhm.
Dobrze. To najpierw to.
Królik! Królik!
Kamilka powiedziała, że bez niego nie wyjdzie.
Pamiętam jak mówiłem, że bez niego ze sklepu nie wyjdę.
Wymuszała niego Kamilka trochę. Taki króliczek.
Mm, To przepiękne.
Wiem, ładny króliczek.
Mm. Tak.
Tak.
Dobrze mama dobrała kolory.
Tak, i Kamilka chciała zabrać. Okej, teraz wielką armię.
Jeżeli ty słodyczy, to ja orełko.
Tak.
Moje ulubione orełko.
Słodyczy was zaatakują.
Orełko.
Teraz szczotkę ja wyjmę.
Ja tutaj...
No, szczotka, mama mi o niej mówiła.
Dobra, jeżeli ty szczotka... Jeżeli szczotka, to ja też szczotkę. A, piękna szczoteczka.
Tak. Tak.
Królik i lata. I, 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 i.
Bardzo prestiżowa.
Mam już taką szczotkę, ale e, muszę mieć tak, ale muszę mieć zawsze taką samą.
No okej. Teraz co wyjmujemy? KitKatiki takie.
Jeżeli te kitkaciki, bo to było chyba w, e, wtedy w tym samym momencie kupowane, więc...
Tak, dokładnie w tym samym momencie. O to mama tak.
Ej.
Okej, teraz takie coś.
A, dobra. Ja to...
Okej, a to dlatego się nie ma pyta. Haha, wszystko odkryłam.
E, to ja to jemu, ja mamie pomagałam w wybraniu. Wiem, że tutaj są rysunki śmieszne.
Okej, tu mamy, tu mamy takiego.
Komiksy, to są rysunki i kolorowanki.
A, tu mamy takie focie.
I też są małe komiksy. I ściągi.
Tu mamy taki jakiś rysunek.
I różne komiksy tu masz.
Tu jest kolejny komput, możecie go ukraść.
Nie pokazuj zwykłych rzeczy.
Będę. Ptaszek. Jakaś ręka.
A, a pokaż bluzkę.
Jak mi się popsuje.
Yy, ładna bluzeczka.
To żegna się z wami.
I z tyłu.
A tu się wita.
A tutaj się z wami wita.
Tak, bo tu mamy sobie budki możemy kupić.
No tylko znajdź komiks i już pokaż tylko komiks.
Dobra, znajdę zaraz. Zaraz znajdę. Tu jest coś napisane. Nie.
Ale to nie jest komiks.
To.
Nie, to nie jest komiks. Takie rysuneczki na górze. Były tak dużo rysuneczków na górze i to był komiks, czy coś takiego było.
Nie wiem, gdzie to jest.
A chyba bardziej z przodu to było kęka. Nie pamiętam, gdzie to było. Ale Mama mi pokazywała.
Ta, czekaj, tam był jakiś rysuneczek. Dużo.
Na górze takie rysuneczki. Czemu tu nagle e, kredka jest?
Nie wiem. Nie, to jest rysunek po prostu. Tylko gdzie to jest? Będę teraz niecałe szukała, tak.
To na pewno był jakiś komiks. Chyba gdzieś bardziej z przodu.
O, tam coś było, jakieś kwadraty. To?
To tak.
Okej, tu jest komiks.
Taki malutki komiks.
Robocik jakby wygląda jak robocik.
Trochę jak Wally wygląda.
Prawda, przypomina Oli.
Dobra, ja teraz wyjmuję spodeny.
No, spodenek mi dostałam.
O takie. To były ten marinette, czy to nie ten?
Tak, to te Marinette, nawet tutaj patrz.
Takie.
Gdzieś tutaj była metka z Marinette.
Gdzieś tu.
Mama mi gdzieś...
I takie. Pokażę. O, tu.
A no tak, mama mi dawała metkę, bo ona tutaj była na tym z Marinetką.
Macie, pchaj się.
O matko! Nie uwierzycie, ile dostałam Alaski.
No.
To nie jest wszystko! Jeszcze jedna!
Kamilka ma jakiś zapas, wie. Ale chcę...
Patrz, Kinga, pokaż to jeszcze. To jest dokładnie sześć.
Poczekaj, bo ja mam też jakąś zapas.
Czego masz zapas? Uff.
Prince Polo!
Czy też sześć? Mm, Na razie pięć widzę, a jeszcze...
Ale sześć, wiem.
No, po, porówno.
Bo ja to z mamą wczoraj kupiłam w sklepie. I teraz sekret boxy.
I... Ale ty masz więcej, bo ja tobie jeszcze kupiłam.
Tak wiem.
Ty masz sześć, ja mam cztery.
Okej, najpierw...
Jeszcze tutaj wyjmij.
Dobrze. Okej, tu mamy jeszcze króliczka. Takiego od Kamilki.
A dobra, może...
Zobacz, ten króliczek.
Dobra, przesuńmy te batoniki.
Mi nie przeszkadza.
Y.
Okej, to najpierw pierwszego otwieram sekret boxiki.
Oczywiście ten zaczyna się od zabawek, nie od czekoladek.
Tak, nie zaczynajcie od czekoladek.
A nie chcę, bo to jest e, słabe.
Tak, czekoladki są mniej ważne.
Okej, karty planet.
Jakieś karty, pokaż.
Takie karty.
Takie, że wyruszyła.
Planet. Tak, Kamilka mu, bo ja muszę wyruszyć w kosmos.
Tak, Kamilka mówi. Kosmos. Od zabawki zaczynamy i co to jest?
Oj, co Świnka, ja mam już świnkę.
Świnka. O więc to jest nasza świnioczka.
Do, dobrze, że to nie ja, bo ja już mam świnkę.
Od Ładna jest. Taka świnioczka.
Dobrze, kolejna. Ha!
To jest pudełko już otworzone.
Y,
Najpierw otwieramy. Okej, a... Co to?
ludzie.
Ale z robotem, nie marudź. Masz z robotem karty planet.
No.
To wiesz.
A ty też masz mieć teraz karty planet.
O, powtórka.
To jak będę mieć jak ludzika, to, to się wymienisz?
Otwieram. Okej. Teraz kolejne, oby był kotek. Wcale nie chcę kotka, nie, nie, nieprawda sekret boxie.
A ja nie chcę ludzika.
Mhm, my nie chcemy, nie, my wolimy bączka. O, dostałaś model, więc...
No model w sumie nawet okej. Ale na razie same takie rzeczy.
Druga! Matko! Chyba jedną będę musiała sprzedać.
Ale modelu nie miałam.
Jeszcze tu.
Masz armię ich.
Tak, mam za dużo Sky, proszę. Teraz kotek.
A ja,
Nie Sky, błagam. Tylko nie Sky, tylko nie Sky.
a ja chcę ludzika.
Ludzik i nie Sky. Co to? O, ludzik. O, będziesz miała dla niej siostrę.
Ale mo. Pięka wymieni się za jedną.
Tak, dam ci jedną.
O, dziękuję bardzo.
Bo nie mam jej. Do, dobrze.
A ty nie masz Sky. I teraz kotka, kotka albo robota. Nie, trafiliśmy jakieś karty, ale...
Ja mam, patrzcie ile kart. Mm.
Kamilka jest karciana.
Ale, nie, ale to już jest model, więc wiecie.
Normalnie. I tu mamy takie, więc je na końcu otworzymy, ale tego nie, bo to będzie do sprzedaży.
Karty mam. I Kinka, ja tutaj pożyczę tak, e, na wylutę.
Kupujcie na apsy Vinted. Tu mamy. I można też brokatową. Ej, kupujcie, bo się będą, nie wiem co. Teraz od Kamilki. Tu mamy taką kartkę, czyli tą oto.
Ja muszę tak, taką otoczkę.
Boisz się Girls, matko.
Bo, bo nie wiem jak Łodzanka wygląda.
Uważaj, Kamilka, depczesz po Prince Polo.
Kamilka mi napisała jakieś równania
Nie, to z tego karty. Tak, tutaj.
w Wielkanoc dla Karolinki. Dobra, tu mamy taką naklejkę, ona sobie to kupiła, pamiętam. Teraz jeszcze od Kamilki dwa Milka Secret Box.
Tak.
A to otwieraj ode mnie, a nie, ty teraz, ty teraz kartę planet otwierasz. Okej, jesteś teraz kartami planet.
Od Kamilki była?
E, dwa secret boxy.
Ale co było w tym Secret Boxie?
Jeszcze nie otworzyłam tutaj, dopiero teraz otwieram.
Ale nie ten królik.
Pierwszy. I mamy tu jakieś karty planet.
Teraz mogę sobie powiedzieć tobie, pra- powiedzieć tobie prawdę.
Ale... Tak.
E, te karty planet, te karty to ja, to ja je kupiłam po prostu, bo nie chciałam, żebyś się domyśliła, bo że, nie do, że dostaniesz na Wielkanoc.
Aha. Okej.
Żeby ja tego nie znalazłam.
Kamilka to... Kamilka zamyśliła, że znalazła. Okej.
Też.
No zaraz.
Połowa.
Okej. Tutaj gdzie otwieramy.
A ja będę od...
Trafiłaś takie same drugie karty.
Tak, ale to z robotem jest to jest znak, że następnym razem dostanę robota, prawda Kenka?
Tak. Kotka, kotka, kotka.
Jak będzie robot, to ja nie wierzę.
Prosimy o koteczka. Nie, kartę planu.
Naprawdę?
Tak.
Czyli wtedy jak kupiłaś Kamilko, to było trzech karty planu.
No, dobrze, a więc teraz to wszystko otwórzmy.
Wow. A,
Oto moje wszystkie karty. Tu mamy karty i naklejki świecące w ciemności. I tu takie, i tu takie, i tu są naklejki. Teraz zobaczmy.
a ja, po... ja mam takie naklejki.
I patrzcie.
Dwie najlepsze. Mm, ale to mam.
Tak. No tak.
Ale czy to znak, że niedługo to będę mieć?
Nie wiem, a zobaczcie, bo ja trafiłam kotkę i czy to jest znak, że niedługo dostanę kotka?
Proszę.
Proszę was. Tu mamy takie karty, zobaczcie, z robotem.
Czy, patrzcie, kolejna rzecz, że jest robot. Czy to chyba to jest...
A powiedz, co my okropnego zrobiłyśmy, co nam tata, jakby tata nam kupił secret boxy.
Patrzcie, co się
I ja pokazałem Kamilce, że jest fajny, ciężki i tata mi go zabrał z ręki, a tam się okazało, że był robot. I on oddał go tak jakby naszemu bratu. A on, a mu go to, tak, a go i tak na pewno nie obchodzi to, czy to jest robot!
Tak, mm, bratu, nie bratu.
Bo on ma z, z rok.
Bo on ma rok czy dwa.
Niecałe dwa, no to jeju.
A, pok- a mogę pokazać jeszcze moje? Wszystkie reszty.
Tak.
Tutaj mamy tak.
Model.
Mhm, to jest kolejna moja i tu jest.
Zobaczcie, ja dostałam świnkę. Ładna jest świnka.
A ja mam już trzy.
Wodna. Mam również taką, tutaj się wymieniłam z Kamilką.
To jest takie.
No i powtórkę z czają.
Jeszcze chcę pokazać wszystkie moje karty.
Może sprzedam.
Takie tu. Piękna ma więcej naklejek.
Mhm.
Ale za to miałam to.
Tak.
E. Ja myślałam, że to jest większe.
Kamilka mi to. I ja Kamilce to podarowałam.
Tak, bo ja nie chciałam mieć powtórki zwyczajnej, bo...
A to są śmieci Secret Box. Znaczy nie są jeszcze śmieci, bo są czekoladki, ale patrzcie jak, jak, jak ładnie to wygląda.
Bo jeszcze tutaj są jeszcze czekoladki, więc... Yy, co sądzicie o takim czymś?
Tak.
To byście chci- patrzcie, patrzcie, czy, czy kiedyś mieliście naraz tyle secret boxów?
I tu jeszcze nasza armia. Kamilki Alasek i moja królika Polo.
Tak, jeszcze mam sztuczkę Ale patrzcie, tu jest króliczek!
Jeszcze tu mam armię. To mam tak jakby. Tak, królik.
Jak mi- miałam kupowaną już taką szczotkę, tego nie zauważyłam. Czy tu jest królik tylko dlatego, że tu jest królik, czy jest Wielkanoc?
Od Kamilki królik, teraz ode mnie Kamilka.
Dobra. Jaja!
Tak, Kamilka je chciała w sklepie. Jej to dałam.
Ja! Ale wam coś pokażę.
Tak, bo ona ma jeszcze jednego królika.
Ale były jeszcze żółte i szare, ale te kolory są najładniejsze. Bo to przypomina kitka, to troszeczkę pusie.
Tak. A!